Tu jeden widz mi zadał pytanie, jak czy skąd wziąć GPS, tak? Zwanym GPRS. Dla was wchodzimy w modyfikację w grze. Tutaj mamy coś takiego. O, co mi tutaj jest? Jak widzicie, u mnie tu jest zainstalowane. No, wstecz wciskamy, wchodzimy w karierę. No i mamy. Wciskamy C, jak u mnie ustawione jest. No i samo się pokazuje, no. Bo włącz nawigację, włącz. Nie, to nie. Włącz znak. Wchodzimy. 1. No i co? Mamy. Tylko że trzeba teraz. Wchodzimy to. Obrót. Jeszcze raz, bo ja nie źle zrobiłem. Automatyczną nawigację włącz. No i widzicie, tu nie ma filozofii wielkiej. Wciskamy ten i jedziemy. Ale włącz. B, X. No co? Ale włączyłeś? No co za diabeł? A, no. No i jedziesz, no. Trójeczka. No wszystko. Bo ja to z modów mam, to... Tylko że teraz popisałem się, no. Ale już trudno.
Tak, Igor, to proszę, masz odpowiedź, bo ja zrobiłem. No to się trzymaj. Życzę miłej zabawy tobie z tym GPS-em. No i tylko tyle. Witam, witam. Na zadaniu sadzenia ziemniaków. I co? Już zacząłem bez was, żeby was <clears throat> nie zanudzać swoim niegadaniem, ale ty włącz sobie. Włączone. Jedziem kartofelki sadzić. Gościu. Tak się nie robi. No i co? Toczy mi się powoli. Ale ładna kasa, ponad 38 tysięcy. Trochę zejdzie nam. No może na dwa odcinki. Tego postaram się zrobić może. Jak wam się spodoba, zobaczę. A jak nie, to poza nagraniem zrobię te ziemniaki. Zależy wszystko od was. Tak, zielonka, nie pędź tak. Kartofelki same się nie posadzą, tak? No i tak to widzicie. Nie ganiam czasu, nie chodzę spać, trzeba robić w farmingu. Sami wiecie, jak to gra w nim. I takie to życie farmera. Od zera do milionera, tak? Oj, oj, szybko te kartofelki, to oj, szybko. Oj, nawóz płynny idzie. I co zrobić trzeba?
O tak, no tak. Jedziemy, zobaczymy, jak to szybko zejdzie nam, ale ja wątpię, że tak szybko zejdzie, bo to się patrzy, wlecze, żebym wiedział, to bym nie wziął tego zadania. Ale co dla widzów się robi. Żebyście mieli filmy i się nie nudzili czasem. Patrzę, z innych gier nie chcecie. Symulator farmy. I to i będzie. Jak nie chcecie z innych filmów, no to ja zrobię. Nic nie poradzę na to. Niech se jedzie. No. No i 19 zaraz. No. Dobrze wam idzie, patrzę. Dobrze, dobrze. Jedź, jedź sobie. Tak, to widzicie, tak jest. Nic nie robię. Sam jedzie. Se na telefonie siedziałem. Witam, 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 witam. No i co? I hop. Wiecie co? Ale ja głupi. No normalnie głupi. Po co ja tak mam robić? Chodzi o to. Obróć mi to. Teraz tak, tu przejdziemy. Opa. Tu dzisiaj nie sobota. Zrobimy tak. I przejedziemy to. A później... Ojejku, jak zwykle nie wyłączać komputera w sprawie zapisywania. Ale fajnie idzie, to tu tak o szybko niż tak, ale poradzimy. Polak potrafi. Nie?
No i co? Toczymy się powolutku, toczymy się. Nie ma szybko i szybko. No co powolutku. O, on mi grozi, ten traktor? No co? I hopa. Znowu obrót o 90 stopni. Przesunąć, ale nie w tą stronę. Jedziemy, panie Zielonka. A wyłączyłeś? Mhm, włączyła, dobrze. Jedziemy. No i jedziemy. No jak se jedzie sobie sam, a ja se posiedzę. Tak, to widzicie, sam sadzi, sam jeździ. I co ja zrobię? Co ja mam poradzić na to? Wytłumacz to. Dobry gdzie ten GPS, nie? Tak, to widzicie, jedzie jeździć kółko Macieju. No trochę się wlecze, ale to co zrobić? Trzeba. Coś za coś. Trzeba posadzić, trzeba wykopać, tak? No. Dobra, nie będę was zanudzał swoim niegadaniem i swoją pracą. Się zobaczymy jak ku końcowi. A to nie szybko będzie. Dobra.